Czy zdarzyło Ci się kiedyś obudzić i nie wiedziałeś, jak się zachować, jak podejść do osoby, która straciła bliską osobę, co powiedzieć, co myśleć, jak się zachować? Jeśli tak, w tym filmie zagłębimy się w głębokie nauki Ojca Pio na temat tego, jak możemy pomóc zmarłej duszy znaleźć wieczny odpoczynek. Od znaczenia modlitw i ofiar po moc wstawiennictwa Matki Bożej odkryjesz proste, ale potężne gesty, które mogą odmienić całą duchową podróż tych, których kochamy. Dowiedz się, jak różaniec i ufność w Bożą Opatrzność mogą otworzyć drzwi do nieba i przynieść pocieszenie duszy zmarłej. I co najważniejsze, dowiedz się, jak chrześcijańska nadzieja przemienia smutek w doświadczenie wiary i pokoju. Nie przegap tej okazji, aby wzmocnić swoją wiarę i pomóc duszy osiągnąć niebiańską chwałę. Wchodząc w przebudzenie, często ogarnia nas głębokie uczucie smutku i straty. Jednak Ojciec Pio nauczył nas, że jest to kluczowy czas nie tylko na złożenie kondolencji, ale także na pomoc zmarłemu w przejściu do życia wiecznego. Pierwszym krokiem jest zrozumienie, że nasza fizyczna obecność, wypełniona czystymi intencjami i szczerymi modlitwami, może być kanałem spokoju i ulgi dla zmarłej duszy. Ojciec Pio zawsze podkreślał, że wchodząc po przebudzeniu, musimy przede wszystkim zebrać się na modlitwie. To nie jest tylko akt szacunku, ale sposób na połączenie się z boskością w tej chwili. Ważne jest, aby zamknąć na chwilę oczy, zrobić znak krzyża i odmówić krótką modlitwę, prosząc Boga o opiekę nad duszą zmarłego. Pomaga to stworzyć duchową atmosferę, która nie tylko pociesza członków rodziny, ale także przyciąga boską łaskę do tego otoczenia. Ponadto Ojciec Pio zalecił, aby podczas czuwania obecni skupiali swoje myśli na dobru. Istotne jest unikanie rozmów błahych lub pozbawionych szacunku. Często otoczenie czuwania może stać się przestrzenią nieuwagi i rozproszenia, ale właśnie w tym momencie musimy pamiętać, że mamy do czynienia z duszą, która potrzebuje modlitwy i spokoju. Innym aspektem, na który zwrócił uwagę Ojciec Pio, było znaczenie cichej modlitwy. Kiedy się budzimy, możemy wewnętrznie odmawiać różaniec lub inne modlitwy, takie jak Psalm dwadzieścia trzy, znany z potężnego przesłania pocieszenia i nadziei. Powiedział, że odmawiając te modlitwy, otwieramy zmarłym drzwi do nieba, pomagając im znaleźć drogę do światła. Gdy zbliżamy się do trumny, gest zrobienia znaku krzyża i cichej modlitwy za duszę zmarłego jest potężnym sposobem okazania szacunku i oddania. Ojciec Pio wierzył, że ten prosty gest, wykonany z wiarą, może przynieść wielką ulgę duszy i pomóc zmarłemu w jego drodze. Jedną z najpotężniejszych praktyk, których nauczał Ojciec Pio podczas czuwania, jest wstawiennictwo za zmarłego. Wstawiennictwo w tym kontekście oznacza, że stajesz się pośrednikiem między duszą zmarłego a Bogiem, prosząc w modlitwie, aby Pan przyjął tę duszę i udzielił przebaczenia jej grzechów. Ojciec Pio podkreślał, że praktyka ta nie tylko pomaga zmarłemu, ale także przynosi ukojenie tym, którzy cierpią z powodu straty.
Powiedział, że wstawiając się, stajesz się kanałem błogosławieństw dla zmarłego. Modlitwę można odmawiać w ciszy, w postawie pokory i poddania, prosząc Boga o przebaczenie grzechów, które zmarły popełnił w życiu i aby dzięki jego miłosierdziu znalazł wieczny odpoczynek. Ojciec Pio zalecił także, aby w miarę możliwości odprawiać mszę święta w intencji duszy, gdyż msza święta jest największą formą wstawiennictwa o zbawienie dusz. Oprócz modlitw indywidualnych ojciec Pio zachęcał wszystkich obecnych do zjednoczenia się w modlitwach zbiorowych. Wierzył, że kiedy dwie lub więcej osób spotyka się w imię Boga, aby modlić się za duszę, modlitwy stają się jeszcze potężniejsze. To właśnie w tym momencie modlitwy koronką do miłosierdzia i innymi nabożeństwami zbiorowymi zyskują duchową siłę, która przekracza to, co możemy zrozumieć. Dodatkową praktyką zalecaną przez ojca Pio było składanie osobistych ofiar za duszę zmarłego. Można tego dokonać poprzez drobne gesty wyrzeczenia, takie jak jednodniowy post lub ofiarowanie czegoś, co nam się podoba, jako forma pokuty, zawsze prosząc Boga, aby wykorzystał tę ofiarę dla dobra duszy zmarłego. Kolejnym istotnym punktem była mentalność miłosierdzia, którą wniósł ojciec Pio. Powiedział, że zbliżając się do stypy, powinniśmy odłożyć na bok wszelkie oceny, jakie możemy mieć na temat życia zmarłego. Zamiast tego powinniśmy skupiać się wyłącznie na Bożej miłości i miłosierdziu, ufając, że On przyjmie tę duszę ze współczuciem, niezależnie od jej błędów z przeszłości. Dla Ojca Pio miłosierdzie Boże było nieskończone, a naszym zadaniem było być odbiciem tej miłości w chwilach bólu i pożegnania. Czyniąc to, nie tylko spełniamy naszą rolę jako chrześcijan, ale także pomagamy budować most światła między ziemią a niebem, ułatwiając odpoczynek duszy. Ojciec Pio często podkreślał znaczenie pełnego zaufania Bożej Opatrzności podczas czuwania. Uczył nas, że w obliczu śmierci często ogarnia nas poczucie bezsilności, smutku, a nawet strachu, ale właśnie w takich chwilach powinniśmy pokładać ufność w rękach Boga. Według niego wiara w to, że Bóg panuje nad wszystkim, łącznie z życiem po śmierci, jest niezbędna, aby pomóc duszy odnaleźć swoją ścieżkę. Zaufanie opatrzności Bożej wyraża się, zdaniem Ojca Pio, w naszych modlitwach i czynach. Kiedy z wiarą zwracamy się do Boga, prosząc Go, aby przyjął duszę zmarłego, w efekcie oddajemy tę osobę w ręce tego, który wie, co dla niej najlepsze. Jest to przekazywanie wiary, które należy czynić z czystym sercem i pełnym miłości. Ojciec Pio powiedział, że to zaufanie łagodzi ciężar żalu, ponieważ przypomina nam, że śmierć nie jest końcem, ale przejściem do nowego życia. Wierzył także, że ufając Bożej opatrzności, jesteśmy w stanie przekazać ten pokój innym. Często zdarza się, że obecne osoby są kruche emocjonalnie, a otoczenie często przepełnione jest głębokim smutkiem.
Jednak Ojciec Pio nauczył nas, że okazując zaufanie Bogu, możemy być narzędziami pocieszenia dla cierpiących. Prosty gest, taki jak słowo nadziei lub cicha modlitwa obok smutnej osoby, może przynieść pokój przekraczający wszelkie zrozumienie. Innym ważnym aspektem, na który zwrócił uwagę Ojciec Pio, jest to, że zaufaniu Bogu musi towarzyszyć cierpliwość. Uważał, że w procesie żałoby często pragniemy szybkich odpowiedzi i pewności co do losu duszy. Bóg jednak działa w swoim czasie, a naszym zadaniem jest po prostu ufać i czekać, wiedząc, że Ono wszystko zadba zgodnie ze swoją wolą. Ojciec Pio radził, aby nawet w najtrudniejszych chwilach nigdy nie tracić wiary i wytrwale się modlić. To zaufanie w Bożą Opatrzność odzwierciedla się także w akceptacji planów Bożych. Dla Ojca Pio przyjęcie woli Bożej jest jednym z najwspanialszych wyrazów wiary, jaką możemy mieć. Oznacza to, że nawet jeśli nie do końca rozumiemy, dlaczego coś się wydarzyło, musimy zaufać, że Bóg ma większy plan, a ten plan jest zawsze dobry. Ojciec Pio powiedział, że ta akceptacja nie eliminuje bólu, ale przemienia żałobę w głębsze przeżycie duchowe. Jeśli podobają Ci się te treści i wierzysz, że mogą pomóc innym osobom, polub ten film i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej inspirujących wiadomości. Ojciec Pio mocno wierzył w moc mszy i zbiorowych modlitw, które mogą pomóc duszom zmarłych. Uczył, że choć każdy z nas może modlić się za zmarłego indywidualnie, to jeszcze większej siły duchowej nabiera wspólne odmawianie tych modlitw, zwłaszcza podczas mszy święta. Dla Ojca Pio msza święta jest najwyższym aktem wstawiennictwa, jaki możemy ofiarować duszy w drodze do życia wiecznego. Uczestnicząc we mszy święta za zmarłych, nie tylko modlimy się za ich duszę, ale jednoczymy nasze serca z tą wieczną ofiarą, którą Jezus złożył za nas. Ojciec Pio mówił, że podczas uczestnictwa w Eucharystii na duszę zmarłego wylewają się łaski niebieskie i właśnie w tym momencie miłosierdzie Boże działa najintensywniej. Radził, aby w rodzinach regularnie zamawiano mszę w intencji swoich bliskich, gdyż skróci to czas oczyszczenia, przez jaki będzie przechodzić dusza. Ponadto Ojciec Pio podkreślił, że kiedy modlimy się razem jako wspólnota, nie tylko prosimy o konkretną duszę, ale także wzywamy obecności Boga dla wszystkich obecnych na przebudzeniu. Zjednoczenie głosów i serc w modlitwie stwarza duchowe środowisko, w którym mocniej odczuwalna jest Boża obecność. Wierzył, że to duchowe środowisko nie tylko pomaga zmarłemu, ale także pociesza i wzmacnia tych, którzy pogrążają się w żałobie. W swoich kazaniach Ojciec Pio wyjaśniał, że koronka do miłosierdzia była w tych czasach szczególnie skuteczną modlitwą. Powiedział, że odmawiając różaniec w czasie czuwania lub po mszy, wołamy o nieskończone miłosierdzie Boże dla tej duszy.
To według niego otworzyło bramy nieba i przyspieszyło przybycie duszy przed oblicze Boga. Kolejną ważną praktyką zalecaną przez Ojca Pio było nabożeństwo do Matki Bożej. Wierzył, że Matka Jezusa pełni kluczową rolę we wstawiennictwie za duszę, orędując u swego Syna za wszystkie dusze, które potrzebują pomocy na swojej drodze. Zachęcał do odmawiania zdrowaś Mary Jo i innych modlitw maryjnych, prosząc Matkę Najświętszą, aby swoim matczynym, miłosiernym spojrzeniem spojrzała na duszę zmarłego. Ojciec Pio zalecał także czytanie podczas czuwania fragmentów biblijnych, zwłaszcza tych, które mówią o życiu wiecznym i pocieszeniu Bożym. Wierzył, że Słowo Boże wniosło do otoczenia szczególny pokój, pomagając obecnym skupić się na wierze i nadziei, że życie nie kończy się wraz ze śmiercią, ale trwa w wieczności. Ojciec Pio zawsze podkreślał wagę osobistych poświęceń na rzecz duszy zmarłego. Dla niego te akty wyrzeczenia i pokuty nie tylko przyniosły korzyść duszy zmarłego, ale także przyniosły błogosławieństwo tym, którzy je wykonywali. Składając ofiary, przyłączamy się do cierpień Chrystusa, który odkupił nas przez ofiarę na krzyżu. Jest to skuteczny sposób proszenia Boga o miłosierdzie dla duszy, która jest w drodze do życia wiecznego. Ale jak możemy dokonać tych poświęceń w konkretny sposób? Ojciec Pio nauczył nas, że mogą to być drobne, codzienne gesty, ale wykonywane z wielką miłością i intencją. Prostym przykładem może być jednodniowy post w imieniu zmarłego, złożenie tej ofiary Bogu i poproszenie Go o zastosowanie łask tego aktu dla ulżenia duszy w czyśćcu. Innym sposobem może być rezygnacja z przyjemności lub pocieszenia, na przykład niepicie kawy czy oglądanie telewizji przez pewien czas i poświęcenie tego czasu na modlitwę i refleksję. Dla Ojca Pio poświęcenie jest sposobem wyrażenia naszego współczucia i pragnienia duchowej pomocy tym, których kochamy. Powiedział, że poświęcając się za duszę, dokonujemy aktu głębokiej miłości, miłości wykraczającej poza życie ziemskie. Odzwierciedla to samą istotę wiary chrześcijańskiej, miłość, która przekracza śmierć i nadal objawia się poprzez modlitwę i ofiarę. Ponadto Ojciec Pio zalecił, abyśmy za duszę zmarłego ofiarowali także nasze osobiste cierpienia, takie jak choroba, ból fizyczny lub emocjonalny. Wierzył, że łącząc nasze cierpienia z cierpieniem Chrystusa, wnosimy potężny duchowy wkład, który może przyspieszyć proces oczyszczenia tej duszy. Ten akt poddania się jest postrzegany jako sposób naśladowania Chrystusa w jego ofierze, pomagając zmarłemu osiągnąć wieczny pokój. Innym interesującym aspektem, którego nauczał Ojciec Pio, jest to, że te ofiary nie muszą być wielkie ani nadzwyczajne, aby miały wartość. Liczy się intencja i wiara, z jaką są ofiarowane. Nawet małe wyrzeczenia dokonane ze szczerego i kochającego serca mają wielką moc duchową. Ojciec Pio nieustannie przypominał nam, że Bóg widzi serce i że to czystość intencji sprawia, że ofiara jest skuteczna. Radził także łączenie tych ofiar z chwilami ciszy i kontemplacji. Cisza jest dla Ojca Pio sposobem na usłyszenie głosu Boga i pozwolenie Mu na działanie w naszych duszach. Poświęcenie czasu na medytację nad życiem i śmiercią podczas czuwania i składanie tych myśli w ofierze jest praktyką, którą uznał za niezwykle cenną.
Ojciec Pio zawsze nauczał, że przebaczenie jest jedną z największych cnót, jakie możemy ofiarować nie tylko żyjącym, ale także tym, którzy odeszli. Po przebudzeniu akt przebaczenia może być jednym z najbardziej wyzwalających gestów zarówno dla osoby oferującej przebaczenie, jak i dla duszy zmarłego. Wierzył, że wiele dusz cierpi w swojej drodze właśnie dlatego, że nie przebaczono im błędów popełnionych w życiu. Moc przebaczenia, według Ojca Pio, jest duchowym kluczem, który może otworzyć drzwi do nieba tym, którzy odeszli. Wyjaśnił, że przebaczając, naśladujemy przykład Chrystusa, który nauczył nas przebaczać siedemdziesiąt siedem razy, czyli nieskończenie. Ojciec Pio zachęcał nas, abyśmy podczas przebudzenia zastanowili się nad jakąkolwiek krzywdą lub urazą, jaką możemy żywić do zmarłej osoby. Powiedział, że przebaczenie, jeśli jest ofiarowane szczerze, nie tylko koi naszą duszę, ale może być także światłem, które prowadzi zmarłego na jego duchowej drodze. Ale jak praktykować przebaczenie po przebudzeniu? Ojciec Pio zasugerował, abyśmy podchodząc do trumny lub skupiając się na modlitwie, mówili w ciszy: przebaczam wam i proszę Boga, aby wam też przebaczył. Ten prosty akt przebaczenia ma głęboki wpływ duchowy. Radził nam, abyśmy odmawiali tę modlitwę z lekkim sercem, bez chowania urazy i oddania wszystkiego Bogu. Ojciec Pio powiedział także, że przebaczenie wykracza poza słowa. Wierzył, że przebaczenia musimy doświadczyć poprzez nasze czyny, nawet po przebudzeniu. Może to obejmować pocieszanie rodziny zmarłego, oferowanie pomocy oraz okazywanie pokoju i miłości w dniach następujących po pożegnaniu. Przebaczenie jest sposobem ciągłego okazywania chrześcijańskiej miłości, nawet gdy danej osoby nie ma już z nami. Co więcej, Ojciec Pio wierzył, że praktykując przebaczanie po przebudzeniu, przygotowujemy własną ścieżkę na przyszłość. Powiedział, że miłosierdzie, które ofiarujemy innym, będzie tym samym miłosierdziem, które otrzymamy w dniu, w którym my również odejdziemy. Dlatego przebaczenie jest aktem miłosierdzia, który wykracza poza czas i przestrzeń, przynosząc błogosławieństwo zarówno duszy zmarłego, jak i nam samym. Inną ważną kwestią, której nauczał Ojciec Pio, jest to, że przebaczeniu musi towarzyszyć modlitwa. Przebaczając, powinniśmy także modlić się za duszę zmarłego, prosząc Boga, aby w swoim nieskończonym miłosierdziu obdarzył tę osobę pokojem i wiecznym odpoczywaniem. Podkreślił, że połączenie przebaczenia i modlitwy jest nieporównywalną siłą duchową, zdolną przemienić ból w nadzieję, a smutek w pokój. Nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować kanał. Twój udział pomoże nam udostępnić te inspirujące wiadomości większej liczbie osób. Ojciec Pio zawsze zalecał różaniec jako jedną z najpotężniejszych broni duchowych, jakich możemy użyć, zwłaszcza po przebudzeniu. Według niego odmawianie różańca za zmarłą duszę przynosi ogromne pocieszenie i pomoc w jej duchowej wędrówce.
Wierzył, że odmawiając różaniec, przywołujemy wstawiennictwo Matki Bożej, która jest potężną pośredniczką między Bogiem a duszami potrzebującymi miłosierdzia. Podczas czuwania ojciec Pio zasugerował, aby ludzie, jeśli to możliwe, gromadzili się w małych grupach na odmawianiu różańca. Ta zbiorowa praktyka, jego zdaniem, zwielokrotnia siłę modlitwy. Powiedział, że każde zdrowaś Mary Jo jest różą ofiarowaną Matce Bożej, która z kolei oddaje te duchowe róże Bogu w intencji duszy zmarłego. Prosty akt klękania i odmawiania różańca na głos lub w ciszy po przebudzeniu jest gestem głębokiej wiary i miłości, która według ojca Pio ma moc otwierania bram nieba. Ojciec Pio wyjaśnił, że różaniec to nie tylko modlitwa o pocieszenie żyjących, ale przede wszystkim narzędzie wstawiennictwa za zmarłych. W każdej tajemnicy, nad którą się zastanawiamy, kontemplujemy życie Chrystusa i Matki Bożej, co według ojca Pio powoduje, że na duszę zmarłego wylewa się odkupicielska moc Jezusa. Polecał szczególnie koronkę do miłosierdzia, gdyż modlitwa ta podkreśla nieskończone miłosierdzie Boga i Jego pragnienie zbawienia wszystkich dusz. Zachęcał także ludzi, aby nauczali tej praktyki rodzinę i przyjaciół, którzy mogą nie być zaznajomieni z odmawianiem różańca. Dla ojca Pio wychowywanie innych w praktyce modlitwy było formą duchowej miłości. Wierzył, że ucząc innych odmawiania różańca w chwilach straty, pomagamy stworzyć sieć modlitw, która przyniesie pokój i pocieszenie zarówno żywym, jak i umarłym. Oprócz różańca ojciec Pio zasugerował, aby modlitwom pobożnym towarzyszyły odpowiednie czytania biblijne. Szczególnie polecane są fragmenty mówiące o zmartwychwstaniu i życiu wiecznym, które dają obecnym nadzieję i pocieszenie, przypominając im, że śmierć nie jest końcem, ale początkiem nowego życia z Bogiem. Wierzył, że te czytania wzmacniają wiarę w chwilach bólu, pomagając członkom rodziny znaleźć pocieszenie w boskich obietnicach. Innym ważnym aspektem, na który zwrócił uwagę ojciec Pio, była stałość w modlitwie. Nauczał nas, że nie powinniśmy ograniczać się do modlitwy tylko podczas czuwania. Wręcz przeciwnie, w kolejnych dniach, tygodniach i miesiącach nie ustawajmy w modlitwie za zmarłego, prosząc zawsze Boga o zapewnienie tej duszy wiecznego odpoczynku. Dla niego wytrwałość w modlitwie jest przejawem miłości i wiary oraz sposobem na kontynuowanie pomocy zmarłemu, nawet po zakończeniu czuwania. Ojciec Pio zawsze uczył nas, abyśmy wzywali obecność Ducha Świętego we wszystkich sytuacjach naszego życia, także w chwilach żałoby i pożegnania po przebudzeniu. Wierzył, że Duch Święty jest pocieszycielem, tym, który przynosi pokój zmartwionym serkom i oświeca dusze potrzebujące wskazówek. Kiedy po przebudzeniu prosimy o działanie Ducha Świętego, stwarzamy atmosferę spokoju i nadziei, zarówno dla duszy zmarłego, jak i dla obecnej rodziny i przyjaciół. Dla Ojca Pio przywołanie Ducha Świętego może nastąpić poprzez prostą i szczerą modlitwę, na przykład: Przyjdź Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i rozpal w nich ogień swojej miłości.
Powiedział, że kiedy powtarzamy tę modlitwę podczas czuwania, Duch Święty zstępuje na to miejsce, przynosząc pocieszenie i jasność pogrążonym w żałobie serkom. Ponadto Duch Święty prowadzi duszę zmarłego w jej drodze do wieczności, pomagając jej odnaleźć drogę do światła. Ojciec Pio nauczał także, że Duch Święty jest odpowiedzialny za przynoszenie mądrości i rozeznania w chwilach pożegnania. Często członków rodziny ogarnia ból i zamęt, nie wiedząc, jak poradzić sobie ze stratą. W takich chwilach przywoływanie Ducha Świętego może przynieść jasność niezbędną do podjęcia ważnych decyzji i zrozumienia znaczenia śmierci w świetle wiary chrześcijańskiej. Wierzył, że kiedy wzywamy Ducha Świętego, otrzymujemy wewnętrzny spokój, który pomaga nam zaakceptować śmierć jako część boskiego planu. Innym ważnym aspektem, na który zwrócił uwagę Ojciec Pio, jest to, że Duch Święty pomaga nam utrzymać żywy płomień wiary, nawet w czasach bólu i żałoby. Często utrata bliskiej osoby może zachwiać naszą wiarą i sprawić, że zaczniemy kwestionować Boże plany. Jednak Ojciec Pio powiedział, że właśnie w takich chwilach musimy jeszcze bardziej zbliżyć się do Ducha Świętego, prosząc Go, aby umocnił naszą wiarę i utwierdził nas w ufności w życie wieczne. Podkreślił także, że w czasie celebracji Eucharystii po czuwaniu można głęboko odczuć działanie Ducha Świętego. Obecna msza święta to szczególny moment, w którym z potężną mocą działa Duch Święty, jednocząc niebo z ziemią i niosąc pocieszenie cierpiącym. Ojciec Pio wierzył, że Duch Święty przemienia otoczenie czuwania w świętą przestrzeń, w której wysłuchuje się modlitwy żywych i błogosławi się dusze zmarłych. Ponadto Ojciec Pio zalecił rodzinie i przyjaciołom zmarłego dalsze wzywanie Ducha Świętego w kolejnych dniach po przebudzeniu. Powiedział, że żałoba to proces i że tylko Duch Święty jest w stanie zapewnić prawdziwe pocieszenie i prawdziwe uzdrowienie tym, którzy pogrążają się w żałobie. Poprzez codzienną modlitwę i nabożeństwo do Ducha Świętego możemy podtrzymać płomień nadziei i wiary, ufając, że Bóg czuwa nad nami i duszą zmarłego. Ojciec Pio uczył nas, że chociaż śmierć przynosi smutek i żałobę, chrześcijanin nigdy nie powinien tracić z oczu nadziei, która płynie z wiary w Jezusa Chrystusa. Nieustannie przypominał nam, że śmierć nie jest końcem, ale bramą do życia wiecznego. Dla niego przebudzenie powinno być nie tylko chwilą łez i bólu, ale także odnowionej nadziei w Bogu i Jego obietnicach zmartwychwstania. Nadzieja chrześcijańska, zdaniem Ojca Pio, daje nam siłę, by ze spokojem stawić czoła śmierci. Wierzył, że gdy grozi nam śmierć kogoś, kogo kochamy, powinniśmy trzymać się słów Chrystusa: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Te słowa są dla Ojca Pio kotwicą, która utrzymuje nas w wirze emocji, jakie powoduje śmierć. Zawsze powtarzał, że chociaż ból rozłąki jest nieunikniony, w naszych sercach musi znajdować się pewność życia wiecznego. Ojciec Pio podkreślił również, że podczas przebudzenia nasza postawa musi odzwierciedlać tę chrześcijańską nadzieję.
Radził nam, abyśmy byli świadkami wiary wobec otaczających nas osób, zwłaszcza tych, którzy nie podzielają tych samych przekonań lub są osłabieni bólem. Powiedział, że okazując nadzieję, pomagamy innym dostrzec, że śmierć nie ma ostatniego słowa i że poza tym życiem czeka nas coś znacznie większego. Kolejnym ważnym aspektem chrześcijańskiej nadziei, którego nauczył nas Ojciec Pio, była potrzeba modlitwy o zmartwychwstanie zmarłego. Zachęcał nas, abyśmy prosili Boga o przyspieszenie dojścia zmarłego do pełni życia wiecznego. Można tego dokonać poprzez modlitwy takie jak Credo, w których potwierdzamy naszą wiarę w zmartwychwstanie, lub recytując fragmenty biblijne, które mówią o ostatecznym spotkaniu z Bogiem. Dla Ojca Pio ta modlitwa nadziei jest formą pocieszenia dla żyjących i światłem oświetlającym drogę duszy zmarłego. Co więcej, Ojciec Pio wierzył, że chrześcijańska nadzieja przemienia sposób, w jaki przeżywamy smutek. Powiedział, że choć tęsknota pozostaje, to pewność, że pewnego dnia ponownie połączymy się z naszymi bliskimi w wieczności, musi być dla nas największym pocieszeniem. Ta pewność pozwala nam spojrzeć na śmierć innymi oczami, nie jako na ostateczną stratę, ale na chwilową separację, która pewnego dnia zostanie przezwyciężona radością zmartwychwstania. Ojciec Pio przestrzegł nas również, jak ważne jest ciągłe pielęgnowanie tej nadziei. Powiedział, że smutek może prowadzić do chwil zwątpienia i pytań, ale zawsze powinniśmy zwracać wzrok na Chrystusa, który zwyciężył śmierć. Dlatego ważne jest, aby podtrzymywać wiarę przy życiu, czy to poprzez modlitwę, uczestnictwo w Eucharystii czy czytanie Słowa Bożego. Według niego nadzieja chrześcijańska jest jak płomień, który należy podsycać codziennie, zwłaszcza w chwilach bólu. Na koniec Ojciec Pio zalecił, abyśmy uczestnicząc w czuwaniu, zanieśli to przesłanie nadziei wszystkim obecnym. Wierzył, że nasza obecność powinna być odbiciem wiary w Chrystusa i że możemy być narzędziami pocieszenia i nadziei dla cierpiących. Dla niego każdy z nas ma powołanie, aby być światłem pośród ciemności smutku i przypominać wszystkim, że życie wieczne jest rzeczywistością i że Chrystus zwyciężył śmierć. Dla Ojca Pio śmierć była początkiem duchowej podróży, która doprowadziła do obecności Boga. Nauczał, że dusza po śmierci przechodzi proces oczyszczenia, niezbędny, aby mogła wejść do chwały niebieskiej. Proces ten, często symbolizowany przez czyściec, jest etapem, w którym dusza zostaje oczyszczona ze wszelkich śladów grzechu, aby mogła ujrzeć oblicze Boga w jego pełni. Ojciec Pio podkreślał, że nasze modlitwy i ofiary mają moc złagodzenia tego procesu i umożliwienia duszy szybszego znalezienia wiecznego spoczynku. Jednym z głównych punktów doktryny Ojca Pio było zrozumienie, że śmierci nie należy się bać, ale należy ją przyjąć jako przejście do prawdziwego życia. Powiedział, że tak jak podróżnik przygotowuje się do długiej podróży, tak i my powinniśmy przygotować się duchowo na moment opuszczenia tego świata. A kiedy uczestniczymy w czuwaniu, nie tylko żegnamy tych, którzy odeszli, ale także zastanawiamy się nad naszą własną duchową podróżą i potrzebą gotowości na spotkanie z Bogiem.
Ojciec Pio uczył nas także, że należy nieustannie modlić się za duszę zmarłego, prosząc Boga o miłosierdzie i aby szybko odnalazł drogę do wiecznego światła. Powiedział, że czyniąc to, ofiarowujemy duszy dar o nieocenionej wartości, którego nie zastąpią nawet najcenniejsze dobra materialne. Modlitwa dla Ojca Pio była prawdziwym kluczem otwierającym drzwi do nieba. Co więcej, Ojciec Pio wierzył, że wieczny odpoczynek to nie tylko koniec podróży, ale początek nowego życia w Bogu. Zachęcał nas, abyśmy postrzegali śmierć jako moment wyzwolenia, w którym dusza wreszcie uwalnia się od ograniczeń ciała i może cieszyć się pełnią szczęścia w obecności Stwórcy. Zawsze powtarzał, że modląc się za zmarłych, powinniśmy prosić, aby odnaleźli nie tylko pokój, ale także wieczną radość, bo taką obietnicę daje Bóg wszystkim, którzy Go miłują. Ważnym aspektem wiary Ojca Pio była wiara we wstawiennictwo świętych. Wierzył, że modląc się za duszę zmarłego, można prosić o pomoc świętych, a zwłaszcza Matkę Bożą, aby wstawiali się u Boga za te dusze. Uczył nas, że święci, ponieważ już są w chwale Bożej, mają szczególną moc wstawiania się za nami, a ich pomoc jest nieoceniona dla tych, którzy są jeszcze na swojej duchowej drodze. Dla Ojca Pio śmierć bliskiej osoby była także czasem refleksji nad własnym życiem i naszą relacją z Bogiem. Zachęcał nas, abyśmy wykorzystali tę chwilę rozstania do odnowienia naszej wiary, do proszenia Boga, aby pomógł nam żyć świętym życiem i abyśmy pamiętali, że pewnego dnia my wszyscy staniemy przed Nim. Czyniąc to, nie tylko pomagamy zmarłemu osiągnąć wieczny odpoczynek, ale także przygotowujemy własną drogę do życia wiecznego. Wierzył, że nadzieja na wieczny odpoczynek nie tylko przynosi ukojenie, ale także nadaje sens naszemu życiu tu, na ziemi. Dla niego życie z myślą o wieczności było najmądrzejszym sposobem przygotowania się na śmierć, a gdy uczestniczymy w czuwaniu, musimy zawsze pamiętać, że naszym prawdziwym domem jest Bóg, a życie tutaj jest jedynie wstępem do wieczności. Aby uzyskać więcej treści tego typu, śledź naszą stronę. Codziennie pojawiają się treści, które pomogą Ci zrozumieć tajemnice życia w praktyczny sposób. Niech Bóg błogosławi Cię nieskończenie.